Proszę Państwa, w trakcie kolejnego meczu pierwszoligowego y, piłkarzy ręcznych e, K S Wójcik Meble, w trakcie tego meczu rozmawiamy z Maciejem Borsukiewiczem. Chcemy zapytać, jak przebiega dzisiejszy mecz, bo widać, że wynik nie jest najbardziej korzystny. W tej chwili mamy trzydziestą czwartą minutę, jest szesnaście dziewiętnaście. Maciek, powiedz dwa słowa, jak ty to widzisz, przebieg tego meczu?
No na pewno mecz zdecydowanie ciężki, tak? Tutaj chłopaki z S M S-u z Gdańska postawili bardzo, bardzo mocne warunki. E, silną obronę i, i bardzo skuteczny kontratak, tak? No i no zobaczymy, mecz trwa, także wydawało się, że, że, że w pierwszej połowie odjadą nam na, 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 na naprawdę ki-, kilka bramek.
No by, był już moment, gdzie było pięć bramek różnicy.
Dokładnie, dokładnie. No i udało się, udało się gdzieś, gdzieś dojść przeciwnika, także no zobaczymy, mecz trwa, czas pokaże.
Maciek, rozegra, rozgrywacie w tej chwili kolejny, czwarty mecz. Graliście do tej pory trzy. Pierwszy inauguracyjny wygraliście, potem na wyjezdach obydwa mecze przegraliście. Tutaj trzeba zdobywać punkty.
Zgadza się, no e, u siebie przede wszystkim, tak? To mecze domowe to nie możemy sobie nawet z najlepszymi drużynami pozwolić na przegraną, także e, tutaj musimy wygrywać e, i, i myślę, że tu nie ma innego rozwiązania. Ja, ja wierzę w drużynę, że, że ten mecz wygramy. Faktycznie dwa poprzednie mecze wyjazdowe bardzo ciężkie, gdzie z liderem graliśmy, z Legionowem, e, trzema bramkami przegraliśmy, e, wcześniej mecz z Wolsztynem też na bardzo niewygodnym terenie, także, także no, no, liga jest wyrównana, będziemy patrzyli, co się będzie działo po pierwszej rundzie.
To widać po wynikach, oj, pięknie. To widać po wynikach, że do tej pory trudno było wygrywać, szczególnie na wyjeździe, bo to są faktycznie zespoły mocne, ale też widać, że jest mocny ten, ta grupa pierwszej ligi, w której wygracie.
No tak, tak jak powiedziałem, jest bardzo wyrównana, tak? Jest, jest gdzieś tam, e, są, są dwie drużyny, które, które są takimi liderami, pretendentami do awansu do Ekstraklasy, e, a cała reszta jest naprawdę na, na bardzo zbliżonym poziomie, także to, to, to będą niuanse, jakieś e, dyspozycje dnia e, decydowały o tym, kto po prostu te mecze będzie wygrywał.
Prezes i główny sponsor, pan Wójcik, wziął na siebie całość, bo widzę, że zmieniła się nazwa, Techtrans odpadł. Co się zdarzyło, że Techtransu nie ma?
E, no to była ta, ta decyzja sponsora, tak? Także tutaj e, sponsor zdecydował tak, a nie inaczej. E, oczywiście dalej nas wspiera, tutaj za, za, za co bardzo mocno dziękujemy. E, no a faktycznie firma Wójcik, e, fabryka mebli Wójcik, fabryka mebli Solpłyt, tak?
E, wzięła, wzięła całą, całą, całą tą odpowiedzialność sponsorską na siebie, tak jak widać po samej nazwie. No i oczywiście tutaj cały czas bardzo mocno wspiera nas miasto z, z, z Grzegorzem Nowaczykiem, tutaj panem prezydentem na czele, tak, także tutaj też podziękowania. No, no, no tyle się zmieniło.
Jak spojrzymy, jak spojrzymy na tą tablicę, to tu sporo jest tych, którzy, którzy was wspierają.
No tak, tak jest, mamy trochę przyjaciół i dzięki, dzięki nim możemy to kontynuować, tak, no, no. Dzisiaj ta drużyna, którą widzimy, to jest taka no, no półzawodowa, można powiedzieć, tak, bo, bo chłopaki poza, poza grą e, chodzą jeszcze do pracy normalnie, bo po prostu...
Przerwę ci, bo nasi doganiają, jest osiemnaście dziewiętnaście już, czyli już jesteśmy blisko.
No tak, tak, mówię, mecz trwa i ja, ja cały czas wierzę, że, że zakończą się naszym sukcesem.
No my też taką mamy nadzieję, nie ukrywam, że zaglądamy właśnie na piłkę ręczną, zresztą nie tylko męską. Dzisiaj jest jakby trochę mniej kibiców na trybunach.
No tak, na pewno, na pewno wyniki nie pomogły ostatnio, tak, dwa mecze przegrane, myślę, myślę, że to miało jakiś wpływ na tą frekwencję, ale tak jak powiedziałem, cały czas mam nadzieję, że, że ta drużyna jest dopiero w trakcie budowy i e,
Maciek, ale ja się nie zgodzę z tobą, jeśli chodzi o wyniki, bo przegrać mecz na wyjeździe to znowu nie jest aż taki problem z silnymi. Natomiast y, moim zdaniem jest tutaj jeden problem, bo w tej chwili w Elblągu odbywają się dwie ważne imprezy. Wasz mecz, ale i siatkarki inauguru-, zainaugurowały swój ten. Może niepotrzebnie wszyscy gramy o tej samej godzinie.
e, wie pan co, no czasami to jest e, ciężko jakby to wszystko skoordynować z, z innymi dyscyplinami, tak? E, oczywiście chciałoby, chciałoby się jakby po kolei to ustawić, ale no nie ma, nie ma możliwości. Tutaj drużyny też są przyjazne. Akurat tu jest Gdańska, może była możliwość e, trochę późniejszego lub wcześniejszego grania meczy, ale to też jest możliwość dostępu do hali, także to wiele czynników.
Mamy remis, mamy remis.
Super.
Bardzo dobrze. Maciek, wiem, że się denerwujesz, bo to już końcówka. Dziękujemy ci ładnie za wywiad.
Fajnie, dziękuję, dziękuję bardzo.